W ciągu bowiem całej historii ludzkiej toczy się ciężka walka przeciw mocom ciemności. Walka ta zaczęła się ongiś u początku świata i trwać będzie do ostatniego dnia.
Odwaga wiary wiele kosztuje, ale wy nie możecie przegrać miłości. Tylko czyste serce może w pełni miłować Boga. Tylko czyste serce może w pełni służyć drugiemu.
Z nieba wysokiego zlecieli anieli. Z nieba wysokiego zlecieli anieli. Każdy był podobny do białej kądzieli. Trzymał jeden kołowrotek, drugi miecz, a trzeci młotek. Gloria odśpiewali, Gloria wysłuchali. Z nieba wysokiego zlecieli anieli. Z nieba wysokiego zlecieli anieli.
Dziś przydrożnych moc kapliczek zmieni ziemi tej oblicze.
Nie ma! Nie ma szans na ziemi! Nic na lepsze się nie zmieni!
Gdy na lepsze chcesz się zmienić, rób rachunek, rób sumienia.
Nie idź nigdy do spowiedzi, bo wyśmieją cię sąsiedzi!
Aby w bramy wejść do nieba, serce swe oczyścić trzeba.
Co za bzdury! Nie wypada, by ktoś mądry się spowiadał!
Wszyscy święci radzą w niebie, zacznij zmianę dziś od siebie. W ręce świecę brać gromnicze.
Bicze, bicze, bicze!
Kończcie gry awanturnicze.
U nas smoła jest i dym!
Tu osoba jest i czyn.
Niech zło wiedzie w duszach prym!
Dziś się rodzi Boży Syn.
Diabły!
Dzieciątko święte, nowonarodzone, górale przyszli do ciebie z pokłonem.
Będziemy czuwać jak ludzie sumienia, bez zagłuszania i bez zniekształcenia.
Nazywać dobro i zło po imieniu, ze zła się poprawiać dzięki sumieniu.
Czuwać, a więc dostrzec drugiego człowieka, który na naszą miłość i życzliwość czeka.
Ta sama światłość, która doprowadziła pasterzy do betlejemskiej stajenki, w dniu objawienia wskazuje drogę mędrcom przybyłym ze wschodu, aby oddać pokłon królowi żydowskiemu i jaśnieje wszystkim ludziom i narodom pragnącym odnaleźć Boga. Witamy Orszak Europejski. Excellentia in Europa.
Kiedyś żył we mnie stary i bezsensowny człowiek. Teraz mam rozum. Wiara mi mówi, żebym zmienił swe życie. Pragnę, aby przyszedł duch i zmienił oblicze tej ziemi. Składam Tobie, królu żydowski, dar ze złota.
Witamy Orszak Azjatycki. Excellentia in Asia.
Rozmyślałem w drodze, co znaczą te słowa. Być więcej niż mieć więcej. I tak, aby zachować swe człowieczeństwo, godność i sumienie. By świat ten odmienić, wpierw swe serce odmienię. Ja przynoszę Tobie kadzidło.
Witamy Orszak Afrykański. Excellentia in Africa.
Czas, by zmienić nasze życie. Wiem już, co pomaga. My, młodzi, musimy od siebie wymagać, choćby inni od nas nie wymagali. My w przemianie serca musimy być wytrwali. Ja Ci składam, Jezu, mirrę.
Wszystkich zgromadzonych proszę do wspólnego pokłonu nowonarodzonemu, powtarzając trzykrotnie: Witaj, Jezu w żłobie, kłaniamy się Tobie. Witaj, Jezu w żłobie, kłaniamy się Tobie. Witaj, Jezu w żłobie, kłaniamy się Tobie. Witaj, Jezu w żłobie, kłaniamy się Tobie.
Ja, syn polskiej ziemi, a zarazem ja, Jan Paweł II, papież. Wołam z całej głębi tego tysiąclecia. Wołam przed dzień święta zesłania. Wołam wraz z wami wszystkimi. Niech zstąpi duch Twój. Niech zstąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi.
Teraz wspólnie odśpiewamy kolędę Bóg się rodzi.